Cześć, cześć. Witajcie w kolejnym wyjątkowym dla mnie filmiku. Część z Was już zauważyła, że na moim kanale pojawił się pierwszy tysiąc subskrybentów, co mnie bardzo ogromnie cieszy. Ostatnie dwa trzy miesiące to dla mnie było naprawdę sporo pracy, bo im bliżej tego tysiąca, tym więcej starałam się <laughs> robić, żeby jednak się udało. To był taki mój cel. Niekoniecznie ten cel sobie założyłam na początku, jak zakładałam kanał, bo kanał założyłam w pandemii. Był to dwudziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego rok. Ja wtedy miałam mm, pracę zdalną w domu, nie jeździłam mm, do pracy, pracowałam w domu i po tej pracy zdalnej założyłam sobie kanał na YouTubie. Wrzuciłam kilka filmów i to chyba trwało jakiś niecały miesiąc, bo w kwietniu dwa tysiące dwudziestego wrzuciłam ostatni filmik i zrobiłam sobie długą przerwę. Wróciłam normalnie później do pracy i zapomniałam o tym kanale, nie wchodziłam, nie wrzucałam filmów. Jakoś y, po prostu nie miałam na to i czasu i, i o tym po prostu zapomniałam. No i po urodzeniu córki, gdy ona skończyła sześć miesięcy, zaczęłam wracać do haftowania i postanowiłam, że zacznę z powrotem wrzucać filmy. Jak wtedy zalogowałam się na swoje konto, no to zobaczyłam, że mimo tego, że wrzuciłam kilka filmów, one nie były takie może super ekstra, już wtedy miałam sto subskrybentów. No i jak to zobaczyłam, to stwierdziłam, no dobra, no spróbuję, może ponagrywam coś innego, inaczej, może coś więcej powiem. No i tak to się zaczęło. Od tamtego czasu nagrałam aż sto osiemdziesiąt trzy filmy, nie licząc shortów, bo ostatnie dwa miesiące to wrzucałam bardzo dużo shortów. I um, od tego czasu, kiedy zaczę- wróciłam do nagrywania filmów, a było to dwudziestego piątego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, wtedy byłam na urlopie macierzyńskim, no i zaczęłam po prostu więcej haftować, wrzucać filmiki i od tamtego czasu minęło jeden rok, pięć miesięcy i dwanaście dni, bo właściwie liczę od tej daty, kiedy powróciłam na YouTube'a i półtora roku, no można powiedzieć półtora roku, bez tych dwunastu dni już tam nie będę mm, aż tak dokładnie mm, sobie to liczyła. Można powiedzieć, że półtorej, przez półtorej roku e, przybyło mi aż tysiąc osób, licząc z tej stówki, która była jeszcze na początku.
No naprawdę bardzo się cieszę, jest to dla mnie ogromna satysfakcja. Udowodniłam sobie, że niszowy kanał, gdzie naprawdę haftem no, chyba nie interesuje się aż tak dużo osób, bo ja nie znam tutaj w moim mieście nawet osoby, które, które robią to co ja. Też wiele osób we mnie nie wierzyło, szczególnie te z bliższej rodziny. Też były takie komentarze, że po co ty to robisz, marnujesz czas i tak tego nikt nie będzie oglądał. A ja się zaparłam. Po prostu no, na początku to było tak, że po prostu haftowałam to co, to, co miałam haftować i ja to nagrywałam. Z biegiem czasu, myślę, że ostatnie ponad pół roku zaczęłam już y, używać y, nowych materiałów, y, weszłam w mulinę D M C, żeby jednak trochę na tym kanale urozmaicić. I to, no to może powiedzmy no pół roku tak now, nowości stosuję od pół roku, może więcej trochę, ale wcześniej to było tak, że po prostu to, co robiłam, to nagrywałam. No i były właśnie takie komentarze, że marnuję czas, że po co ja to robię, że i tak tego nikt nie ogląda, że o, ty na pewno nie, nie dobiję do tego tysiąca, przecież nikt cię nie będzie oglądał. No i to mnie bardzo zmotywowało, ja się zawzięłam. Pomału zaczęłam nagrywać filmy, wrzucać, przybywało mi tych subskrybentów, miłych komentarzy. No i tak to się rozkręcało, rozkręcało. Mówię, ostatnie dwa miesiące to naprawdę ciężka praca, bo wrzucałam już filmy dwa razy w tygodniu. Bardzo się starałam. Może też niektórym to przeszkadzało, że się ogłaszałam na, na grupach, na facebookowych, na Instagramie, że jeszcze tyle i tyle mi brakuje subskrybentów, no ale ja naprawdę jak się za coś zawezmę, jestem bardzo wytrwałą osobą, więc ja dążę do celu, żeby coś osiągnąć. Teraz może troszeczkę zwolnię i ku ucieszę tych osób, którym mm, może nie do końca się to podobało, że no, próbowałam jednak mimo wszystko zdobyć tego tysiąca y, troszeczkę szybciej. Ja uważam, y, że, że moje filmy, mm, może nie wszystkie, ale większość filmów jest w porządku, że mogą się one na coś przydać innym osobom. Nagrywam tutoriale, pokazuję, jak coś robię, więc nie uważam, że mój kanał jest taki od sobie, że wrzucam obojętnie co i się nic nie staram. Więc myślę, że zasłużyłam na ten tysiąc. Naprawdę przykładałam się i pracowałam <laughs> ciężko. Haftowałam nałogowo w każdej wolnej chwili, żeby jak najwięcej tych krzyżyków zrobić, żeby jak najwięcej wyhaftować i jak najwięcej Wam pokazać.
Teraz troszeczkę chcę odpocząć. Będę nagrywała dalej filmiki, ale to nie, może to nie będzie dwa razy w tygodniu. Zobaczymy, jak to będzie z czasem. Teraz chcę więcej przebywać na zewnątrz, na dworzu z małą, żeby więcej sobie wybiegała, bo teraz już jest coraz sprawniejsza, potrzebuje więcej ruchu. No i też mi to się przyda, troszeczkę zmienić mój, moje nastawienie. Już nie tylko same krzyżyki, troszeczkę może na balkonie, przy kwiatkach, ale na pewno nie martwcie się, będę się odzywała do Was, będę wrzucała moje postępy. Będą nowe starty, także spokojnie, ja z haftu nie zamierzam zrezygnować. Haft to jest coś, czym ja żyję od, od w sumie od dziecka, bo w szkole w podstawowej nauczono mnie, jak stawiać krzyżyki, a w bibliotece takiej wiejskiej nauczono mnie, jak korzystać z wzorów graficznych, jak to liczyć i wtedy powstawały już moje takie pierwsze hafty liczone od dwa tysiące siódmego roku, więc no bardzo długo haftuję. Już te krzyżyki powstają automatycznie. No i co? Jakie są moje plany? No na pewno będę dalej nagrywała filmiki związane z kursem haftu krzyżykowego dla początkujących. Na pewno będę pokazywała Wam comiesięczne podsumowania, co udaje mi się robić w miesiącu. Na pewno będą nowe starty i myślę, że tro-, troszeczkę będzie shortów, ale może już tak nie tak dużo jak do tej pory. Naprawdę się bardzo cieszę, naprawdę Wam bardzo dziękuję, że mnie oglądacie, że subskrybujecie, że komentujecie. Teraz już jest trochę więcej niż tysiąc. Ja wiem, że nie będę zarabiała na tym kanale kokosów, ale to jest dla mnie po prostu taka satysfakcja, że jednak mi się udało, że udało mi się dojść do tego wymarzonego celu. Teraz może już będzie inny taki kolejny etap na moim kanale. No i cóż, no, no bardzo się cieszę. No muszę sobie chyba upiec ciasto z tej okazji, wypić jakiegoś szampana dobrego. Mąż też się cieszy, bo mu obiecałam, że zwolnię trochę z tymi haftami i więcej czasu po prostu będzie takiego dla rodziny. Nie wiem, co mówiłam, <laughs> musiałam na chwilę przerwać, ale dobra. No i w związku z tym, że dobiłam do tego tysiąca i obiecałam Wam, że będę miała dla Was rozdanie. Tym razem będą to całe zestawy. Dla trzech osób po dwa zestawy na osobę. Yy, jak ja to miałam ułożone? Chyba tak. Dobra, to będę Wam po kolei pokazywała.
Warunki rozdania są takie jak w poprzednich rozdaniach, czyli minimum pięć komentarzy pod różnymi filmami i trzeba być moim subskrybentem i trzeba w komentarzu napisać, który zestaw wybieracie. Ja to tak podzieliłam, nie wiem czy dobrze, jeżeli się komuś nie będzie podobało, to wtedy będzie mógł się z drugą osobą ewentualnie wymienić, ale myślę, że tak w miarę tematycznie ułożyłam. Czyli pierwsze dwa zestawy dla jednej osoby to są takie, powiedzmy, bajkowe samplerki. Tutaj mamy czerwonego kapturka, a tutaj mamy taki, no taki jakiś działkowo-ogrodowy samplerek dla może miłośnika rolnictwa. Tutaj zwierzątka mamy. Ja tych, tego Wam nie będę otwierała. Tutaj jest komplet. Tutaj są nici, mulina, mulina, kanwa i pewnie igły. Ja nawet tego nie otwierałam. To jest kanwa czternaście C T i to nie są wzory z nadrukiem, czyli tutaj nie ma nadruku, to jest czysta kanwa. Chyba czysta, tak mi się wydaje. A nie, tu jest osiemnaście C T, przepraszam. No to czysta. To jest czysta kanwa osiemnaście C T, mam zaznaczone. Czyli taki bajkowy czerwony kapturek. Ja to kupiłam, bo miałam haftować, ale jak zaczęłam mojego dużego kapturka, no to stwierdziłam, że bez sensu, żebym miała e, jeszcze taki. No, no, no ładny mi się podobają takie rzeczy, no ale <laughs> wiecie, ja mam tylko tak dużo, że ja i tak tego nie, nie wyhaftuję, więc trzymałam e, specjalnie na rozdanie. No myślałam, że może kiedyś pięknego dnia uda mi się dojść do tego tysiąca. Czyli to będzie zestaw pierwszy, bajkowy powiedzmy. Zestaw numer jeden bajkowy. Kolejny zestaw to też taki samplerek, też osiemnaście C T i to jest taki właśnie dla, może jako prezent dla babci i dziadka, bo tu mamy takie babcie dziadka, kotki takie uszyte, no, no fajny. I tu mamy taką różę, nie wiem czy to też można określić jako sampler i to jest czternaście C T, ale kanwę można sobie wymienić. I tu też jest całe zapakowane nici, kanwa, igła i wzór. I to też nie jest kanwa z nadrukiem, czyli czyste, yy, czyste wzorki. Także taki zestawik dla drugiej osoby, czyli zestaw numer dwa, sampler i róża.
I ostatni zestaw. Tutaj mamy taką metryczkę, nóżki e, niemowlaka w, rę-, w rękach. Nie wiem, czy mamy, czy taty. Kanwa czternaście C T. Też cały zestaw nici, materiał, igła. I ostatni zestaw taki świąteczny, świąteczne drzewko. Jaka, nie wiem nawet jaka tu jest kanwa. Nie jest zaznaczone. I tutaj też wzór, takie nici. Zobaczymy, to chyba jest czternastka, jak się, no chyba czternastka. Tutaj są ładnie zapakowane nitki, zobaczcie, na plastikowych nawet, o, na plastikowych bobinkach, więc to myślę, że fajny zestaw. Może się komuś przyda. Ja teraz i tak haftuję Lukasa świąteczny, więc no nie będę haftowała go na, na pewno, więc komuś jakiś szczęśliwiec może wylosuje tak, taką piękną choinkę. No i to by było, to by było tyle, jeżeli chodzi o zestawy, które mam dla Was, czyli to jest zestaw numer trzy, choinka, metryczka, zestaw numer dwa, samplerek z babcią, dziadkiem i róża i zestaw numer jeden, bajkowe samplerki. E, czyli tak to wygląda. Wysyłkę pokrywa, pokrywa osoba, która wylosuje e, dwa zestawy, dlatego daję dwa, żeby się opłacało, bo paczkomat teraz kosztuje siedemnaście złotych. No niestety, wszystko drożeje. E, no, mam nadzieję, że te osoby, które <laughs> sobie wylosują, będą zadowolone, bo to są całe zestawy. We wcześniejszych rozdaniach ja dzieliłam się po prostu tym, co mi zostało po wyhaftowaniu. A tutaj mam mm, dla Was przygotowane całe zestawy w związku z tym moim tysiącem. Więc ja teraz pewnie wrócę, <laughs> wypiję sobie kawę i będę myślała nad tematami do kolejnych moich filmów. Już mam taki jeden, może krótszy, może też niedługo wrzucę, zobaczycie.
Mama, coś innego.
Przepraszam, że tak przerywam, ale córka co chwilę tu przychodzi i coś próbuje <laughs> tutaj, coś cały czas ode mnie chce. A już nie chcę tego filmiku sobie obrabiać w programie, już chcę całość wrzucić.
Bo w międzyczasie chyba będę robiła jakieś zdjęcia do następnego filmu, chyba zdjęcia, może coś dogram. I tak po prostu chciałam to w jednym filmiku mieć, więc te, jak będzie słychać moją córkę, to przepraszam. Teraz już niestety albo istety nagrywam nie, nie tylko jak jej nie ma, ale też jak siedzi w drugim pokoju i ogląda bajkę w międzyczasie. No bo inaczej się już nie da, no muszę jakoś to wszystko pogodzić, <laughs> żeby, żebyście jednak mogli coś oglądać, a nie będę czekać, aż mąż na przykład pójdzie z nią gdzieś, bo no nie zawsze jest taka możliwość i dlatego no nagrywam przy dziecku, ale mam nadzieję, że to nie będzie Wam jakoś bardzo przeszkadzało, bo no nie jest aż tak bardzo niegrzeczna, żeby się nie dało nagrywać. No więc, no więc nagrywam. No dobra, no to chyba byłoby na tyle. Może filmik nie jest jakiś bardzo długi. No to co? Jeszcze raz pięć komentarzy przy różnych, pod różnymi filmami. Należy subskrybować i w komentarzu napisać albo zestaw jeden, albo zestaw dwa, albo zestaw trzy. Możecie wybrać sobie trzy zestawy, ale jak już jeżeli ktoś wylosuje jakiś, no to w kolejnym losowaniu drugiego zestawu już nie będzie mógł brać udziału, czyli możecie sobie wpisać jeden, dwa i trzy. I ja to wtedy pogrupuję i będę losowała. No nie wiem, czas Wam dam, myślę, że z dwa tygodnie. Yy, chyba tyle powinno wystarczyć. No i co? No naprawdę się bardzo cieszę. Mm, fajnie ta liczba wygląda. No i na pewno będę robiła jakieś y, kolejne hafty, bo to jest po prostu moja pasja i nie zamierzam z tego rezygnować. Może będzie troszeczkę mniej y, postępów, ale i tak pewnie jak będę miała jakieś wolne, wolną chwilę wieczorkiem, czy, czy może z rana, jak jeszcze nie jest tak za bardzo ciepło, żeby wyjść, to będę sobie do kawy na pewno haftowała moje obrazy, aż w końcu mi zabraknie ścian <laughs> w mieszkaniu. Albo po prostu będę dawała obrazy w prezentach, bo sprzedać to trochę ciężko. Tak jak się pojedzie do rodziców czy do dalszej rodziny i widzi się swój obraz na ścianie, to, to po prostu się cieszę z tego, że komuś się podoba to, co ja zrobiłam i, i ktoś docenia moją pracę.
No dobrze, no to by było na tyle. Ja idę sobie wypić kawusię i będę myślała nad nowymi filmikami. A Wy co? Piszcie w komentarzach, co wybieracie, komentujcie, subskrybujcie, oglądajcie moje poprzednie filmy. Jeżeli jesteście nowymi subskrybentami, to zapraszam do oglądania poprzednich i nie martwcie się, ja rozdania będę robiła. Także jeżeli są tutaj nowe osoby, które jeszcze mi nie pisały za dużo komentarzy, nie są zbytnio aktywne, to naprawdę mm, zachęcam, żeby, żeby te osoby były jednak aktywne, bo zawsze coś będę dla Was miała, coś, czym będę się z Wami dzieliła. Więc wszystkiego dobrego Wam życie, życzę, trzymajcie się cieplutko, ym, miłego dnia i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!